Hej, hejo! Mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, w którym pokażę Wam, jak prowadzę mój kalendarz, jak się organizuję na nowy semestr akademicki, ponieważ od poniedziałku dwudziestego pierwszego lutego rozpoczynam drugi semestr na psychologii. I ja ogólnie bardzo lubię planować rzeczy, lubię mieć wszystko, może nie wszystko, ale dużo rzeczy lubię mieć zaplanowanych wcześniej. Też ogólnie lubię sam ten proces planowania, jak jeszcze nie jesteśmy pewni, czy to wszystko nam wyjdzie, czy nie. Czasem nawet lubię planować, mimo tego, że wiem, że coś nie wyjdzie. A więc zapraszam Was dziś na taki chwilę z moim e, próbą zorganizowania się na nowy semestr. Ja ogólnie wcześniej e, najczęściej prowadziłam kalendarze tradycyjne, czyli w formie papierowej, ale od tego roku akademickiego przeszłam prawie w stu procentach na właśnie kalendarz googlowski. Wcześniej też go prowadziłam, ale nie z aż taką intensywnością jak teraz. Na początku tego semestru też jeszcze miałam mój organizer, taki papierowy, ale chyba w tym semestrze z niego zrezygnuję, bo dość często mi się plany zmieniały, a wiecie, jednak w tym papierowym organizerze nie jestem w stanie wszystko szybko na bieżąco zmieniać, tylko już trzeba tam kreślić, to to bardzo nieładnie wygląda, a tu jednak w tym mogę w każdej chwili wszystko zmodyfikować. Oczywiście też jeszcze zostanę trochę w części papierowej, ale to Wam powiem pod koniec. A teraz, żeby już nie przedłużać, pokazuję Wam mój ekran. Tutaj, jak widzicie, mam mój ekran na ten tydzień. Tu mamy jako taką sesję drugi termin poprawki. Ja nic nie pisałam poprawce, ale też sobie wszystko pozapisywałam. Znaczy nie wszystko, bo nie zapisywałam poprawki z historii, tam jest jeszcze z biologii, co mieli, tylko to po prostu terminy, żebym wiedziała, co później mojej grupie przekazać. I w sumie już polecimy do kolejnego tygodnia, bo tutaj już mamy tydzień dwudziesty pierwszy i na mojej uczelni mamy tygodnie, e, mamy tygodnie A i B, jak widzicie. I właśnie tak luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec jest cały podzielony na tydzień A i B i ja się nauczyłam e, zapis-, zapisywać sobie na górze tutaj, już Wam pokażę, jak to robię, e, po prostu jaki mamy tydzień. I tu mam tydzień, tydzień A. E, I tutaj też mamy do tego przypisany kolorek i tutaj sobie damy studia. E, kolor to miałam taki tutaj, um, jaki to jest kolor? Flamingo. I właśnie mam tydzień A. Zapisuję sobie i już mam tydzień A i później z tygodniem B robię tak samo. E, później to naprawdę bardzo pomaga w organizacji, bo czasem coś się nam zmienia w trakcie, e, w trakcie roku i po prostu wtedy to jest łatwiej się, z-, łatwiej się zorientować, który teraz jest tydzień, co się w tej chwili dzieje. Więc ja tutaj to sobie wszystko skończę.
Okej, i właśnie skończyłam pierwszy etap, czyli zaznaczenie sobie, który tydzień jest A, a który B. I teraz drugim tutaj mam też na laptopie, na takim małym komputerku wypisane wszystko, więc tu się patrzę z boku. Zaznaczam dni, które mamy ustawowo wolne i które mamy, które mamy dni rektorskie, bo właśnie u mnie jest tak, że od razu odgórnie nasz rektor daje nam dni rektorskie, więc to też jest bardzo fajnie, że wiemy, kiedy mamy na pewno wolne. I już tutaj sobie zaznaczam, że przerwę świąteczną mam od piętnastego kwietnia do dziewiętnastego kwietnia, więc sobie tutaj już lecę. Mam Wielki Piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek i wtorek też mam wolne, więc tutaj też sobie zaznaczam, że mam wolne od zajęć. I oczywiście zmieniam sobie na studia. Teraz tak, kolejny dzień to mamy trzeciego maja, mam wolny ruch. I w sumie tak naprawdę, jeżeli chodzi o dni dydaktyczne, to jeszcze czwartego maja mam tutaj zajęcia z, <clears throat> zajęcia z poniedziałku. Zajęcia z poniedziałku. U mnie takie są dni różne, że właśnie środa to jest nasz poniedziałek, wtorek to jest nasz czwartek, to jest coś normalnego i zajęcia z wtorku, czyli tym samym mam prawie cały zdalny środę i czwartek, oprócz wtorku, bo wtorek mam W F, więc e, będę musiała na W F pojechać do Olsztyna, że tak powiem. Dobra, dalej mamy wszystkie dni ustawowo wolne, już mam napisane. E, wszystko tu mi się zgadza. I już teraz zacznę mój faktyczny plan wpisywać do e, mojego kalendarza. E, on jest tak właśnie na dni podzielony i na tydzień A i tydzień B. E, ogólnie mm, ja zawsze wpisuję cały plan zajęć z góry do końca roku akademickiego. Tak jest mi najłatwiej, e, bo po prostu później mogę sobie to pozmieniać, a taki konkretny już plan na następny tydzień to najczęściej po prostu ustalam kilka dni wcześniej, e, przed danym tygodniem i też tam wpisuję swoje rzeczy, które mam, już jakieś plany, więc to tak wszystko systematycznie wychodzi. Dobra, to może zaczniemy sobie od y, podstaw socjologii, które mam już w, e, tak naprawdę w poniedziałek o dziewiątej czterdzieści pięć i tutaj sobie już tutaj zaznaczam e, dziewiąta czterdzieści pięć, podstawy, podstawy socjolo-, socjologii. Ja widzę, że mam piętnaście godzin tych zajęć i ogólnie mm, ja robię sobie studia i tutaj teraz tak mm, dodaj opis i zawsze w opisie wpisuję sobie, kto jest prowadzącym, czyli tutaj mamy panią doktor Elżbietę.
Elżbieta. Nazwiska będę uzupełniała później, żeby <laughs> po prostu, żeby nie musiała tego zadzierać. Wpisuję sobie piętnaście godzin wykładu i później po pierwszych zajęciach ja tutaj sobie jeszcze dopisuję zasady egzaminu, zasady tak naprawdę zaliczenia danego przedmiotu i to jest bardzo pomocne, bo to naprawdę dużo mi pomogło. I ja w tym momencie tutaj mam poniedziałek i ja daję sobie, powtarza się co tydzień w poniedziałek, niestandardowe i tak, powtarza się co tydzień, e, kończy się w dniu i tutaj zaznaczam mój koniec semestru. Mój koniec semestru to jest dwunasty, więc gotowe. I w tym momencie co poniedziałek to mi się powtarza. Oczywiście ja będę miała na pewno mniej tych zajęć, ale to dopiero później. Następny przedmiot to mam podstawy metodologii badań społecznych. Jak tutaj widzimy, podstawy metodologii badań społecznych. Najprościej to jeszcze tak naprawdę jest to mi skopiować. Tutaj dać do trzynastej zajęcia, wkleić. Chociaż ja nie lubię, jak jest z kapitalikami. Wolę, jak jest y, normalnie ładnie napisane. Podstawy metodologii, metodologii badań społecznych. I teraz tak, tutaj w załączniku, tu sobie jeszcze damy studia. W załączniku to jest pani doktor habilitowana, pani Hanna, profesor. Czemu sobie wpisuję od razu tytuły i osoby? Ponieważ później jak potrzebuję wysłać, wysłać jakiegoś maila do prowadzącego, to wystarczy, jak ja sobie po prostu wejdę w mój kalendarz i już widzę, kto jest kim i do kogo mam skierować maila. trzydzieści godzin wykłady, tutaj mam akurat wykłady. I tutaj później sobie dopiszę zaliczenie, w jaki sposób będzie wyglądało. Zapisz, aha, i jeszcze teraz tak. Powtarza się, niestandardowe, co tydzień w dniu kończy się dwunastego, ponieważ to tutaj mam, tak, to mam co tydzień te zajęcia, więc tutaj gotowe, zapisz. Następnie mamy umiejętności akademickie. I tutaj też te zajęcia pewnie się skończą dość szybko. Mamy ich tylko piętnaście, więc tutaj tak.
Ok, i właśnie takim sposobem skończyłam organizację mojego mm, planu na cały semestr. To jest taki bardzo ogólny plan, wiadomo, że zajęcia mogą się tam czasem pozmieniać, może się nam też coś wypaść, coś wpaść. Na przykład tak samo jak w pierwszym semestrze w grudniu nie mieliśmy innych zajęć, ale nadrabialiśmy je w listopadzie i w styczniu, więc po prostu dzięki temu, że mam plan Google, ja to wszystko widzę przed oczami, wiem, kiedy mam wolne, wiem, kiedy na przykład z kimś się mogę umówić, wiem, kiedy mogę wrócić do domu, kiedy pojechać, kiedy mam mniej zajęć. Też od razu wpisuję sobie tutaj zawsze egzaminy. E, może Wam pokażę mój plan na pierwszy semestr, żebyście to tak bardziej też widzieli naocznie, jak to faktycznie wyglądało. E, o, tutaj na przykład mam randomowy tydzień, wzięłam w grudniu, trzynastego grudzień do siedemnastego grudnia. Widzicie, mam tutaj na przykład o ósmej napisane kolokwium z biologii. Później mam moje wszystkie zajęcia, które miałam tego dnia. Tutaj też mam W F. Na angielski mam już od razu wciachnięty też test z angielskiego, który miałam w tym czasie. Na przykład tutaj na historii myśli psychologicznej mam już ciachnięte też zaliczenie. Później dalej miałam spotkanie koła naukowego, wybory do naszego wydziałowej rady Uczelnianej U W M. Później miałam czwartek, widzicie, biologię, miałam kręgle z rocznikiem i tutaj miałam spotkanie z dziewczynami w piątek. Więc to jest taki mój randomowy tydzień, na którym ja sobie po prostu narzucam rzeczy, albo tutaj na przykład miałam, widzicie, miałam spotkanie z Belfra, bo też się zaangażowałam w Belfra naszego wydziałowego, żeby po prostu pomóc tutaj troszkę to rozkręcić inicjatywę. Miałam bibliotekę, żeby po prostu się pouczyć. Miałam spotkanie u Michaliny, miałam spotkanie, samorząd, spotkanie miałam, miałam kręgle z, z samorządem. I ja właśnie w ten sposób, tutaj akurat to jeszcze nie jest tak bardzo napchane, chciałabym w tym semestrze bardziej się skupić, na przykład, żeby też zaznaczać, kiedy się uczę. Tak jak właśnie tutaj mam bibliotekę, żebym po prostu miała to bardziej naoczne, ale to mi bardzo pomaga na takich długodystansowych fal zorganizowanie się, jak widzicie, na przykład na cały semestr i też na dany tydzień, na dany dzień. I ja bardzo polecam właśnie organizację. Ogólnie ja lubię mieć mój plan właśnie na dysku Google, ale ja też bardzo lubię ręcznie zapisywać rzeczy i ja teraz przez te trzy tygodnie, jak miałam ferie, testowałam taką organizację danego dnia za pomocą Zapisywania sobie rzeczy, które mam zrobić, po prostu odhaczania ich. I mi to się bardzo spodobało, mi też to bardzo dużo pomogło do takiej większej motywacji się w trakcie ferii. I właśnie na przykład tutaj mam angielski, skończyć, rozumieć pamięć, akurat to mam jeszcze z wczoraj, to mam na dzisiaj czy na jutro, tak trochę połączyłam te trzy dni teraz ostatnie. Nagrać e, organizację właśnie, skończyć vloga, czy tam nagrać T B R na marzec już i na przykład zacząć siłę nawyku. I ja z takich karteczek stwierdziłam, że ja się przeniosę na taki zeszycik, tutaj mam mój kajecik będę mieć, który jest ogólnie <laughs> bardzo piękny. I właśnie mam w planie na takiej kartce, na ogólnie takie moje plany e, miesięczne, na przykład, żeby oglądać cztery filmy i będę tutaj miała film e, i właśnie cztery różne kółeczka, te cztery kółeczka, które później będę zaznaczała. E, też mam mieć, e, mam w planie, w zanadrzu, mieć tygodniowe plany, na przykład, żeby sport, e, tyle ile razy bym chciała w tygodniu jakiś sport uprawiać, czy tam chodzić, po prostu mieć tyle kółeczek, na przykład tyle dni bez cukru i właśnie w ten sposób będę planowała. I też na później ostatnie kartki to będę chciała mieć dzienne plany, czyli na przykład, że mam skończyć rozdział z psychologii ewolucyjnej, mam na przykład przeczytać notatki na podstawy socjologii, mam mm, przeczytać troszkę książki, na przykład posłuchać godzinę audiobooka. I mi to bardzo pomagało, więc mam nadzieję, że takie coś mi też teraz pomoże. To ogólnie jest dalej w formie testowania u mnie, ale tak jak mówię, przez trzy tygodnie w ten <laughs> sposób żyłam i wiem po prostu, że te ferie zimowe były produktywne, nie było takie, że siedziałam i nic nie robiłam. Po prostu zawsze coś się działo i dzięki temu miałam taką większą kontrolę nad swoim życiem. Więc w sumie w tym semestrze właśnie będzie mój plan zda, zda tutaj online i będzie też takie zapisywanie rzeczy, które mi się udaje, moich planów na dany dzień. Ja jeszcze mam mój plan tak naprawdę dzienny, ale ja myślę, że ja go w tym semestrze nie będę używała, bo po prostu on mi się nie sprawdził, tak jak Wam mówiłam, dużo tam miałam poprawek, dużo zmieniałam, musiałabym go tak naprawdę w każdym tygodniu osobno zapisywać, a ja lubię mieć wszystko z góry zaplanowane, nie tak, że z tygodnia na tydzień, więc myślę, że z tę formę po prostu sobie odpuszczę, a w zamian za to tutaj już tak całkowicie zdalne. Dobra, e, mam nadzieję, że taki filmik trochę organizacyjny, trochę jak to wygląda z mojego punktu widzenia, też takie kilka moich rad, żebyśmy właśnie próbowali organizować swoje życie, bo to później bardzo ułatwia życie. E, też nie gubimy się w tym, co mamy robić, wiemy kiedy co jest. E, myślę, mam nadzieję, że może kogoś też zachęciłam, żebyście spróbowali, bo ja na początku też byłam bardzo sceptyczna do, do kalendarza Google. Ja go nie lubiłam, ja po prostu nie potrafiłam tam się odnaleźć i ale to wszystko przez to, że ja byłam do tego nastawiona na nie. A później jak zmieniłam moje nastawienie na tak, że to mi ułatwi moje życie, To naprawdę to było coś, co mi bardzo pomogło, coś, co mi bardzo pomaga. Może nie jestem w tym mistrzem, może nie zapisuję tu wszystkiego, ale po prostu zapisuję tyle, ile uważam, że chcę mieć i tyle, ile uważam, że jest mi to potrzebne. Więc ja Was bardzo zachęcam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. <laughs> Przy okazji widzicie mój cały plan. No tak, tutaj jest tydzień A, a tutaj jest tydzień B, tak to się prezentuje, tydzień A i tydzień B. E, tak jak mówię, już mnie przeraża ilość tych um, przedmiotów, które mam w tym semestrze, ale mam nadzieję, że temu wszystkiemu podołam i po prostu tutaj w środy będę się uczyć, a tutaj w piątki. Tak to wygląda. Dobra, ja już zmykam. Jak Wam się podobało, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej i bye bye.